Siema, w dzisiejszym odcinku postanowiłem zrobić hide and seek. Na pewnej mapie zawalczyło dziś 10 osób o tajemniczą nagrodę. Nie powiedziałem im, co to za nagroda. Wam też nie mówię, więc jeśli chcecie dowiedzieć się, kto wygrał i co wygrał, to oglądajcie odcinek do końca. Na start zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale. To tyle. Wbijcie także na Discorda, link w opisie. Ja już spadam i zapraszam was do oglądania. Więc tak jak mówiłem wcześniej, 10 osób chowa się właśnie na tej mapie. Daję im minutę na schowanie się. Nie podglądam, więc teraz zrobię cięcie i widzimy się za chwilę, jak oni się już schowają. Dobra, już chyba minęła minuta. Ogólnie jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba. A ja widzę was, jak tutaj chodzicie. Radzę nie chodzić. Dobra, na początek będę sprawdzał dom. Wiecie, że wy tu biegacie. Nie radzę biegać, bo was słyszę. Kurde, gdzie wy możecie być? Na górze pewnie siedzicie. Nie, tu na górze jest tylko dach. I wyłączę jeszcze wizualizację efektów dźwiękowych w sumie. Bo tak to was będzie łatwiej znaleźć. Dobra, wyłączyłem. Dobra, Adamek pierwszy. Bartnati drugi. Dobra, nie ma tu nikogo więcej. Tutaj ktoś może być? Nie ma nikogo. Dobra, jeszcze tutaj sprawdzimy. Dobra. To jest tajne przejście. A, wy się tu w dwójkę schowaliście. Proszę nie uciekać. Ej, ten się nie da... Jak wy tam wskoczyliście? Dobra, chodźcie. Tam jeszcze jedna osoba się chowała. Ciebie widziałem najpierw. Dobra, TP Adaś. I tutaj jeszcze jest Adaś WT. A wy się schowaliście razem. Okej, no i tu chyba już nikogo nie ma w tym domu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo przeszukałem całe i nikogo już nie było.
I like it cut, G.
W helikopterze pewnie ktoś siedzi. Tu jest jakieś przejście. Ja zastanawiam się, czy to jest błąd mapy, czy po prostu tu jest przejście. Dobra, lecimy do lasu.
To nikogo nie ma. W sumie się nie dziwię, bo to jest słaba kryjówka trochę. Dobra, lecimy teraz tutaj. Do jakiegoś garażu. Dobra, mam jeszcze, uznajmy 5 minut na znalezienie was. Jak was nie znajdę do 10 minut, to po prostu te osoby, które znalazłem, odpadają i potem następne osoby się chowają jakby w kolejnej rundzie. W sensie wiecie, o co mi chodzi. Nie ma nic, dobra. Lecę tym riftem. Tu jeszcze nie, tu byłem już. Tu nie byłem. Dobra, zostały mi 3 minuty. To jest zjeżdżalnia XD. Tu się może ktoś chować w tej zjeżdżalni. Jest, wiedziałem, że tu ktoś będzie. Dobra, arenga. Tam się nie da wejść. Tu jest, Grzesiu Floryda. Dobra. Ile osób zostało? Dwie osoby tylko zostały. Ej, może się uwinę w pierwszej rundzie. Do tych krzaków się nie da wejść. Przeszukałem już chyba wszystko. Musi ktoś być w tym domu, ewidentnie, albo na dachu.
Dobra, jak znajdę jedną osobę, to potem ta osoba, która będzie ostatnia, wygrywa. Dobra, 5, 4. Dobra, nie znajdę was już tutaj. Dobra. W takim razie zakończcie grę. No i kto został? Teraz powiedzcie mi, kto został. Albo nie, w sumie zrobię tak, może wyjdźcie z kryjówek i stańcie przed domem. Tak zrobimy. W ogóle ciekawe, gdzie byliście. Polecę lunch, to znaczy riftem, zobaczę, gdzie byliście. Tutaj kto to jest? Ty byłeś gdzieś blisko. Pewnie gdzieś tu siedziałeś w tym. A ten drugi gdzie jest? I teraz wy się schowacie po prostu w tym domu. O tutaj. Nie machaj kilofem. Dobra. Idźcie się schować tam. Macie minutę. Na schowanie się tylko w domu. Tylko w domu się chowacie. Pamiętajcie, że możecie się schować na terenie całego domu. Są drzwi otwarte. Ja, to byłoby za łatwe, gdyby ktoś się tu schował. Dobra, na razie przeszukam górę może. Chyba kogoś słyszę, jak chodzi tu gdzieś, albo mi się wydaje. Dobra, tu nikogo w tym pokoju nie ma. Tutaj lecimy. Słyszę kogoś. A to chyba było nade mną. Ktoś się rusza. Więc prawdopodobnie ktoś jest... Tutaj ktoś? Nie, tutaj nikogo nie ma. Na górze, na strychu pewnie jesteście. A przynajmniej jedna osoba. Ktoś tu chodzi. Ewidentnie słyszę kogoś obok siebie gdzieś niedaleko. A tu jest, za drzwiami. Pod Jeremy, czyli świecąca opona wygrywa. Dobra, to cię odciszam w takim razie. Ty masz w ogóle mikro? Halo? Po co?
Halo, halo.
No siema, co tam, świecąca opona, wygrałeś?
No, wygrałem. Patrz. Pokażę ci, gdzie ja byłem.
Gdzie ty byłeś? No.
Patrz. Tutaj byłem, tu i tutaj byłem. I kucałem tu.
A w tamtej rundzie gdzie?
No, a w tamtej rundzie chodź ci pokażę.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Na dole.
A, tu dobra. No, dawaj. Ogólnie możesz pozdrowić widzów i zaraz ci powiem, jaka jest nagroda, tylko najpierw, dobra, pokażę, gdzie tam byłeś. Tu gdzieś pewnie w tej sadzawce siedziałeś.
Nie, nie w tej sadzawce.
Gdzie?
Tam, gdzie jest ten helikopter.
No. Obok Grzegorza Florydy.
I najpierw stałem koło Grzegorza Florydę. No, koło Grzegorza Florydy.
Serio? Gdzie ty byłeś tak konkretnie?
Tu. Tutaj byłem skampiony, tak. Tu.
Jak ja cię mogłem nie widzieć?
No.
Serio tutaj tylko byłeś? Ej, to była taka prosta kryjówka, ja cię nie widziałem. Ja to zapierniczałem i jeszcze chodziłem wokół tego, żeby zobaczyć, czy tu kogoś nie ma i cię nie zauważyłem. Dobra, w każdym razie wygrałeś, a twoją nagrodą jest jutro na live'ie.
No.
Będziesz mógł grać, jak będziemy grali składy, jakby ile będziesz chciał. W sensie nie będziesz musiał się zmieniać. Oprócz tego jeszcze mogę nagrać z sobą jeden odcinek. Oczywiście nie będzie tutaj jakiegoś skina, bo jak na razie to <laughs> jeszcze z YouTube'a nie zarabiam, ale jeśli jeszcze trochę watch time'u, a za niedługo też będę miał kod, więc wpisujcie kody, jeśli będzie, to wtedy też będą konkursy o skiny. Więc myślę, że po prostu opłaca się oglądać live'y, bo tam jest po prostu najwięcej watch time'u. Więc to tyle w tym odcinku, jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Ja już nie gadam, żegnam się z wami i cześć.